Jest?
Jest!
Totem?
Jest!
Dropnął itemy.
50 koksów!
Przewalone.
Maciek! Dobrze.
O nie.
Patrz, patrz, patrz! Łaskawieniec! Że.
Jest.
Dobra, poszło.
Rzucam?
Poszło.
Postaw mu płytkę.
Masz. Masz, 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 masz.
Jest!
Jest?
Jest!
Rzucaj.
Dobra.
On dropnie, dropnie. Totem?
Jest!
Dropnął. Wskoczył ktoś po itemy.
Cybulskiego!
50 koksów!
On miał 50.
Zbierajcie itemy, zbierajcie itemy.
Elka!
5 dwójkę miał, 5 dwójkę miał.
Zbierajcie itemy, zbierajcie itemy.
5 dwójkę miał. Maciek, on miał 5 dwójkę.
A to ktoś to wziął, ktoś to wziął, ktoś to wziął te itemy, akurat tu nikogo nie było pod nami?
Nie.
Żartujesz, masz te itemy?
Ja mam 50 koksów tylko. I Elkę mam, i Elkę mam.
Aha. Tu jest jakiś pedał biega na niewidce.
On miał rózgę. Hitnij go.
U góry jest trzech anarchicznych, dwóch anarchicznych.
No, no, no.
Już robię trapa, kończę trapa robić. W sensie...
Co za debil tą półpłytkę tu postawił.
Mateusz, patrz, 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 Mateusz!
Mów kiedy.
Patrz, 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 patrz!
Dobrze.
No nie!
Jeszcze raz.
Nie mogę patrzeć.
Fulana!
Wleź do trapa i się zamień.
Dobra, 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 ale ja chcę...
Wleź do trapa i się zamień.
Słuchajcie, słuchajcie, zrób tam trapdora gotowego. Nie mam knoka nawet.
Ja mam do zrzucania.
Oni się ze mną skopują, oni się ze mną skopują. Kuba, ja nie mam itemów, bo ja jak przerzucałem itemy z Mustiego, wywaliłem wszystko.
A ja padłem z 4 dwójką, jestem takim debilem i z fulana seta.
Rozkopcie mnie, rozkopcie mnie, rozkopcie mnie.
Rozkopuję ci. Chodź.
Dzięki. Zrób trapa gotowego, Mati, że mógł rzucać.
Jest.
No wywalaj tym żółwiem. Patrzysz? Patrz, patrz, patrz. Łaskawieniec.
Dobrze.
Tutaj łaskawieniec dropnie. To jest łaskawieniec.
Dobrze.
On dropnął. Dropnął chyba.
Dropno, dropno.
Dropnął, dropnął, dropnął. Łaskawieniec poszedł.
Dobra, no dawaj nexta, nexta, Maciek! Nie ma co!
No wiem.
Maciek, dobierz mi śnieżkę.
Czekaj. Patrz, a to akuła!
Ja
Nie.
Boże, to akuła jest!
pierdzielę.
A i...
I ty? Co on miał?
No on miał jeszcze rózgę jakby, co nie?
Dobra.
Wiem, on miał fulana seta, właśnie rózgi miał.
Czekajcie.
No mówiłem ci, że to jest rózga.
Ja pierdykam. No on miał rózgę, bo on mnie knoka z niej.
No to możemy zrobić tak, że jedna osoba po prostu nie 60 koła.
Rózga kosztuje 60 koła. Ja ją mogę wziąć i dać 20 koła każdemu, jak chcecie.
No i git.
A co to za miecz?
No i git. Dobra,
Kurde, szkoda, że te enchanty znikają, bo on na 1000% miał całego. Oj.
też mi się tak wydaje.
Ja pierdzielę, ja myślałem, że to patyk zwykły.
W sensie wiecie, że...
No i...
Ja.
I dawaj mi śnieżki, akuła.
Dobra, to ja idę zbierać w takim razie.
Samo 5.
Mateusz, odejdź.
No jak ty, co ty robisz?
Ja mam, ale...
Rzuć mi dwie, rzuć mi dwie. Rzuć mi dwie chociaż, akuła.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Masz, ty.
Syzyfowa praca normalna.
Maciuś, daj skrzynkę, daj.
Taki mądry.
Icek, idź szukać dropa kolejnego.
Albo nie, niech nie Tycek nie idzie.
No ja... A pode mną jest jakiś szumoniada.
Maciek, ty z shiftem rzucasz? Od nich będzie na typek, jak coś.
O, rzuć, elytra.
Belka.
U góry. Ej, celuj!
Celuję. Rzucam!
Poszło.
Ej, igła, mogę się tepnąć?
Drobno, drobno!
Zbieraj, Tycek.
Ty tak zbieraj!
Mam
Wszystko mam!
Igła tepnij.
Ale nie! Są, macie wszystko? Bo ja mam tylko mieci kilof.
Ja mam.
Mieci kilof ja mam, bo full set został tam, nie?
Szybko poszło.
Tepam Sigma Nigma.
Nie, mam logos.
Tycek, tepa Frezer.
A trap jest naprawiony?
Nie mam miecza tylko, nie mam tylko miecza.
Nie. Ty trapa.
Ja mam mieci kilof, ja mam
A to był ten chłop od nich? To był ten chłop
Freezer tepnij.
Jaki miecz miał?
od nich?
Jaki miał miecz?
Nie, czekaj, odejdź, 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 odejdź. Idź
Nie,
Jaki miał?
do góry, wykopuj się.
dobra.
Chowaj to.
Elytra, elytra, elytra!
Poczekaj, wyjdź.
No ale nie ma trapa, no!
Jak nie ma?
Freezer tepniesz?
Wagonik.
No ja miałem przy sobie 20 koksów swoje, jakby co.
Wagony.
Bo Kentin zdechnął.
Jest trap.
Wagony.
Rzucam ten item frame i obraz. Wagony też rzucam.
O dobra, wagony biorę.
Dobra, i Kuba rzuć mi, i Kuba proszę cię rzuć mi tego, śnieżki.
I tu ogólnie te diaksy to oni mnie mają na hita.
Maciek, daj mi całkę.
Oni mnie hitają i klapy otwierają. A oni soja chcą, więc
Proszę
Co ty chciałeś?
nie bijcie ich.
śnieżki ktoś, śnieżki ktoś.
Ej, dobra, zamknąć ryja. Maciek, Maciek, tu jest anarchiczny.
Wiem, ale ja bym chciał śnieżki.
Aha, bo tu Tycek jest.
Masz jedną, bo...
<laughs> Ej, Nede!
Maciek?
Pisze mi, że mam przewalone.
Maciek! Dobrze.
O nie.
Osłaniaj aqua.
Pięknie.
Dropnie, dropnie, kurwa. Nie, pierdolną.
Nie mam seta, nie mam seta, nic ona nie mam z niego.
Lutuj
Bierzcie.
Co?
Mateusz. Maciek, muruj górę.
Nikt nic nie ma, ja też nic nie mam.
Lej!
12 koksów, 12 koksów mam. Bierz, igła, igła masz.
Cycek.
Masz 12 koksów. Znaczy Sigma.
Chyba.
Cyckowi stanął.
Masz, masz, masz. W wagoniku są na 100%, bo ja nie złapałem nic anarchicznego z tego.
Aku stepnij, albo ktoś trapa niech rozkopie.
Czekaj.
Lej, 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 lej.
Ej,
Nie, nie róbcie,
Drugi.
anarchiczny kolejny.
Jest krew.
o nie, nie róbcie trapa z trapem nic, bo on jest gotowy. Trap jest full gotowy.
Ej, anarchiczny kolejny.
Idę, idę, idę do góry.
Wykopuj się.
Ja rozkopuję. No.
Seta i nie wiadomo, czy to się zamieniłeś.
Nie na dwie, nie na dwie, Boże!
Masz.
Jest.
Dobra, poszło.
Oj,
Dzięki.
Techno, techno, techno!
kolonka.
Na stanowiska, na to.
Ej, no, ja nie mam tego.
Biorę, biorę, mam go!
Ale ja nie ma śnieżki.
Poszło, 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 poszło!
No ale nie ma nikogo na miejscu.
On nie ma śnieżki, ten debil.
Zarąbiście, wpadłem do trapa.
A koić rzucę, czy koić
O, tepnąłem przy
Ej, Technoman.
rzucę?
trapie.
No nie, ja zamieniłem jakiegoś diaksa, on się tam wkopał i rozwala trapa. Nie wytrzymam.
Ja pierdzielę. Ja go tu mam w trapie.
Wrzucaj to tam szybko!
Ja w trapie jestem z nim.
No ja chcę, ale akurat ty rzucaj!
No już, chwila.
Dwa dripstone'y zrzućcie.
No ty nie... Jakby to The Adrian rozwalił wszystko, nie?
Wleciałem.
The Adrian rozwalił wszystko. No nie porzucajcie! Jesteśmy dead jakby co akurat.
Wuj.
Jesteśmy dead, no.
<laughs>
Dobra, zniszczyłem, zabudowałem.
Rozkopuję was!
Dobra. Figo.
Dobra.
Rozkopuję was!
Maciek?
Cię.
Zamknij ryj, wiśnie.
Ratowałem was.
Ja nic nie widziałem.
A czemu ten Technoman, co my zrobiliśmy?
Zabij go. Zabij go, zabij go.
A ja nie miałem śnieżki, nie?
To mniej mówisz, że masz.
Powiedziałem, że mam jedną i swapnąłeś diaksa cfelu.
A gdzie on jest? On sobie poszedł stąd, nie?
No, na pewno sobie poszedł.
Nie, nie, Kuba, buduj trapa, Kuba, Kuba,
Cały czas go leję.
No nie.
ty buduj trapa, Kuba, ty buduj trapa.
Nie mam śnieżek już.
Dobra, ale buduj trapa.
Bzykałem go ostrolo, ale nie mam i temu w pasierbie.